Cześć, z tej strony Prozure i dzisiaj mam dla was wyniki konkursu Rock for Creators. Słuchajcie, pobieraliście klatki, robiliście na nich swoje supermoce, ponieważ mieliście tam pokazać swoje supermoce. I już teraz mogę wam powiedzieć od razu, że naprawdę zachwyciliście zarówno mnie, jak i Asusa, ponieważ naprawdę te prace były fenomenalne. Wiedziałem, że dowieziecie, co ja mam was oszukiwać. Już trochę konkursów robiliśmy na tym kanale, ja wiem, że jesteście najbardziej kreatywną społecznością na tym naszym polskim YouTubie. I już z automatu klaskam wam naprawdę z podziwu, nie mogliśmy wybrać dwudziestu osób. Pokażę wam najlepsze prace, ponieważ zgłoszeń było ponad dwieście. Każdy z jury miał swoją trzydziestkę, potem żeśmy rozmawiali, dogrywali się, żeby wybrać dwudziestkę i ta dwudziestka wygrała dwieście złotych na Steam plus nagrodę od Roga o wartości sto dwadzieścia zeta. Będą się pewnie z wami kontaktować, więc sprawdzajcie maila. A teraz już bez zbędnego gadania, łapka w górę mile widziana, szykujcie się na naprawdę fenomenalny pokaz waszych umiejętności, umiejętności naszej społeczności. Lecimy! Słuchajcie, wykorzystam już ten plik, ponieważ jak widzicie, tu jest zamalowane dużo zgłoszeń na żółto, na ciemnozielono, na jasnozielono. Naprawdę mieliśmy spore rozkminy, jak to wybrać. I te ciemnożółte, ciemnozielone i jasnozielone pliki to są moje wybrane prace, bo jakbym miał się skupić na wszystkich, to trwałoby to za długo. Dół w takim razie. Dół to jest początek, więc zasuwamy. Powiem dosłownie po parę słów najpierw o wszystkich, moim zdaniem wyróżnionych, potem przejdziemy do dwudziestki zwycięzców. Lecimy. Pierwsza praca od Marii, naprawdę fajne, mi się podobało to, bo jest w prosty sposób delikatnie pokazana supermoc. Wiadomo, że chodzi o lód, wiadomo, że chodzi o kryształy, nie przekombinowane, a w punkt. Tutaj od Marty bardzo mi się podobało to, że jest zrobione tradycyjnie, czyli się postarałaś, wzięłaś sobie to, wydrukowałaś prawdopodobnie albo wzorowałaś się na pozie z klatki sto dziewięćdziesiątej drugiej, jak mnie mam tutaj. Dorysowałaś swoją wersję supermocy. Czy to jest związane z naturą, czy to jest związane z artyzmem, bo widzimy tutaj plamy po farbie. Ja doceniam za wkład tradycyjnej pracy i za pomysł sam sobie. Pragnę tylko zauważyć jeszcze, że to wszystko było organizowane również na naszym Discordzie i każda z tych osób biorących tutaj udział, zobaczcie, gdzie nie kliknę, dostała rangę konkurs Super Artysta. Szacun dla was wszystkich, którzy też wysłali na Discordzie pracę, tak jak mówię, jeżeli będą w przyszłości konkursy, a będą, wbijajcie do nas na Discorda, Prozuraki, serdecznie zapraszam, bo naprawdę czeka was tam dużo fajnych motywów, dużo fajnych nagród. Jak zawsze staram się łączyć społeczności i z YouTube'a przerzucać na Discorda, bo tutaj jesteśmy po prostu ze sobą zżyci. A tak off-topowo sprawdzę niedługo Koloseum i zacznę już robić content z areny animatorów, bo naprawdę lecicie z tymi pracami jak burza. Jeszcze troszeczkę. Tutaj mamy pracę od Patryka, również połączenie tych artystycznych motywów z kryształem w tym przypadku. Widać wykorzystanie oryginalnej klatki i narysowanie na dosłownie pozie tej postaci jakiegoś malarza, formę artysty z jednym okiem. Można się tutaj doszukiwać, kurczę, znaczeń, mi się spodobało. Od Jakuba. Powiem szczerze, że nawet gdyby było więcej nagród, moim zdaniem mogłoby zająć miejsce do nagrody, ponieważ jest fajnie pokazana supermoc. Głosowałem za tym, żeby to gdzieś tam przepchać dalej, ale sami zobaczycie, że prace były jeszcze lepsze, aczkolwiek sam motyw tego, że ma dwa buty, ponieważ stoi tutaj postać na rękach i ma jeszcze dwa żywioły ze sobą totalnie skrajne, podobał mi się niesamowicie. Tu od Filipa mamy coś z motywem trzy D. Nie wiem, czy to były rendery trzy D, czy to były gotowe P N G z jakiegoś programu już wyrenderowane, albo chociażby z jakiegoś mm, źródła, aczkolwiek sam klimat jest bardzo fajny, również chciałem Wyróżnić. Tutaj praca od Oliwiera, przyznam szczerze, że ona była w wybranej tej top trzydzieści mojej na początku, ale nie zgrała się z innymi jury. E, troszkę za dużo się dzieje, troszkę za dużo jest naciapane i nie wiemy do końca, na co patrzymy, mam wrażenie, ale samo wykonanie tego tutaj młota, jak mnie mam, związanego z... No tak, to jest ewidentnie młot, tu jest jakiś kurczę czarodziej, trzymany jest jakiś magiczny młot, jakaś magiczna siekiera, topór, jak zwał, tak zwał, z którego odchodzą pioruny. Taka inspiracja trochę tym nowym torem, mam wrażenie. Piękna robota. Od Ewy mamy bardzo prosty efekt glitcha, ale jakże pięknie wykonany, również w moim serduszku zasługuje na wyróżnienie. Piękna robota, serio, nic dodać, nic ująć. Tu od Wiktorii mamy prostą supermoc władania duchami, jak mnie mam, na co wskazuje maska. Fajnie narysowany samuraj, klimaty japońskie jak najbardziej zawarte. Jak mniemam, jest to jakaś wersja maski Oni, która jest dobrze kojarzona. Również wyróżniam, bo no podobała mi się niesamowicie. Gdybym miał dużo nagród, to ja bym każdemu dał, naprawdę, no. Wybierać to samemu, to byłaby udręka. Piękna robota, jeszcze raz wam mówię, piękną robotę żeście zrobili. Tutaj praca od Gustawa, ewidentnie mamy gościa nastawionego na prędkość. Nawet tutaj te kule, które spadają, fajnie się ułożyły w klimat tego, że to może być właśnie pęd. Tu mamy od Aleksandry pracę. E, jury stwierdziło, że trochę za mało było samej supermocy, ale moim zdaniem dynamika pozy i wykorzystanie, żeby stworzyć rycerza z magmowym mieczem, na co wskazuje nam podłoga, w moim serduszku piękna sprawa, serio. Tutaj mamy pracę od Damiana. Również chciałbym, żeby to było wyróżnione, bo bardzo dobrze zrobiona wersja piekła, podziemi, jak zwał, tak zwał. Ewidentnie widać lawę, można się domyślić, że to jest jakieś wnętrze właśnie jakiegoś podziemnego lochu, wersji właśnie piekielnej albo wulkanu. Od Wiktorii mamy w prosty sposób zrobioną boginię wody. Od Oli mamy wersję, powiedzmy, Posejdona, nazwijmy to. Chyba nie mylę nic, kurczę, Posejdon, Neptun, chyba Neptun miał trójząb, nieważne, jeden z nich. Wiecie, o co chodzi, wiadomo, o co chodzi, szczególnie po e, owłosieniu, po włosach, po brodzie, po koronie tutaj, po butach, strasznie Sword and Sandalsowe, no ale wiemy, o co chodzi, mi się podoba strasznie, chciałem również docenić. Tutaj mamy od Martyny, również gdyby było trochę więcej nagród, moim zdaniem zasługiwałoby to na, na nagrodę, po prostu. Fajny klimat, tło wykorzystane do granic możliwości, mamy toksyny, mamy truciznę, mamy postać, która wskazuje ewidentnie na to, że tą toksyną włada ręka, a raczej maść, która się uformowała z dłoni. No fenomenalna praca, szkoda, że nie mieliśmy więcej nagród, bo było blisko, tutaj naprawdę było blisko. Tutaj praca od Klaudii i <laughs> oj kurde, bardzo fajnie pokazane. Raz, że te wszystkie kulki są powiązane z tym piachem. Dwa, że to drzewo. No, ewidentnie widać, że jest to jakaś forma enta, jakiegoś drzewca przemierzającego pustkowie. E, tutaj niebo się wręcz zapada w jakąś formę tornada. No, można by tutaj się doszukiwać wielu rzeczy. Tekstura tego drewna i to, jak to jest narysowane. Wow. Od Oskara prosta praca. Piesek oczywiście wiadomo skąd, ale spodobało mi się, też chciałem wam pokazać. Od Wiktora mamy pracę oczywiście w moim serduszku. No dziękuję ci bardzo, stary, piękna sprawa, jest wszystko. Gołąbek, proste, no nie trzeba tłumaczyć, okej. Kubeczek, myszka jest wsio, ale no niestety jury stwierdziło, że supermocy tutaj nie ma. Chociaż ja doskonale wiem, serduszko, że jest. Praca od Laury również chciałem wyróżnić, niestety jest w małej rozdzielczości i trochę średnio jest tutaj w stanie się dostrzec cokolwiek, aczkolwiek widzę tę postać w białej sukni, e, a raczej w białej płachcie, która zwiewa się z peleryny.
Widać prawdopodobnie biały lateksowy kostium. Troszkę mi się kojarzy ze Storm z X-Menów, ale no za dużo trochę chaosu, żeby zasługiwała na nagrodę. Aczkolwiek chciałem wyróżnić, bo fajny koncept. Praca od Piotra, również chciałem wyróżnić. Od razu mi się skojarzyła Kindred z Lola. Nie wiem, czy to miały być, kurcze, runy, staki. Jak zwał, tak zwał. No skojarzenie mam niesamowite z tym. Ciekawa praca. Tu od Filipa doceniam napracowanie. Sporo postaci dobrze znanych z popkultury, ale ciekawe podejście do tematu również. I wykonanie też interesujące, te pędzle są całkiem... Tutaj od Maxa pracę chciałbym docenić również. Ewidentnie widać, że jest to wektor, co więcej, jest to pivot, jak mniemam. A jeżeli jest to pivot, to wszystkie te elementy były robione ręcznie. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile jest roboty, ok? Ja doceniam sam wkład, bo to był naprawdę ogrom pracy. Mogę się tylko zastanawiać, jak duży był tutaj nakład pracy. Od Zuzanny mamy prosty pokaz czarnej magii, jak mniemam. Piękna sprawa. Również gdyby było więcej nagród do rozdania, moim zdaniem jak najbardziej opisuje to supermoc. Szkoda, że się nie udało, ale chciałem wyróżnić, bo genialnie zrobiona magia, szczególnie ta tutaj przy dłoni. <laughs> Tutaj mój taki <laughs> prywatny, takie wyróżnionko moje. Lasery z oczu i ta tutaj eksplozja przy ziemi, plus to, co się dzieje tutaj, szczególnie te rekinki na stopach. Piękna sprawa, Bartosz. Mamy też pracę od Łukasza, moim zdaniem, kurde, szkoda, tam o włos brakowało. Uważam, że bardziej dynamicznie się tej pozy nie dało wykorzystać. Serio, to, że jest taki mocny chwyt i są te łańcuchy, nazwijmy to, z tych pnączy, które jeszcze dodatkowo mają jakąś formę porażenia. Czacha oczywiście, Ghost Rider mi się kojarzy niesamowicie, no jakbym tu jeszcze zobaczył jakąś czarno-zieloną kurtkę na nim skórzaną, to byłoby wszystko. Szkoda, że mieliśmy mało miejsc, bo to moim zdaniem było bardzo, bardzo, bardzo blisko do uzyskania nagrody również. Tu mamy pracę od Barbary. Świetny koncept postaci, niesamowicie mi się podoba. Również ciekawie przedstawiona. Ten smir tutaj elegancko siedzi i wręcz przejaskrawia nogę, a ta mgła i partikle, które odchodzą, dodaje takiego digitalowego looku całej postaci, jakby ona faktycznie była jakaś zrobotyzowana. Fajna praca, serio. I słuchajcie, złapałem się na tym, że już nagrywam pół godziny, pewnie wam to ściąłem na krótszy moment, ale nie może ten film trwać za długo, więc teraz lecę dosłownie po dwa słowa, imię i praca, przepraszam, tak muszę, bo chcę pokazać wszystkie wyróżnione ode mnie. Potem przelecimy przez te, które były niesamowicie blisko, potem pokażę wam dwudziestkę wygranych. Mamy to, mam nadzieję, że rozumiecie. Naprawdę wszystkim i tak dziękuję za wzięcie udziału. Łapki w górę tutaj mile widziane. Obiecuję wam, że niedługo nowy konkurs, bo ja cały czas staram się dla was coś zapewniać i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego i że zwycięzcy, do których niedługo przejdziemy, was zaskoczą pozytywnie. Lecimy. Praca od Szymona, bardzo mała rozdzielczość, ale duże napracowanie, podoba mi się niesamowicie. Wyróżnienie. Tutaj mamy pracę od Julii, ciekawie przedstawiony mrok, który pochłania główną postać. Nice. Tu mamy pracę od Prawa Ciszy. Jezu, jak ona była w moim serduszku bardzo, bardzo, bardzo usadowiona. Tę rybkę kojarzę. Generalnie tutaj bardzo dużo, bardzo dużo postaci jest znajomych, ale narysowanych na twój własny, personalny sposób. No, chciałem, żeby to było w dwudziestce wygranych, nie udało się, ale napracowanie i wszystko doceniam naprawdę niesamowicie. Praca od Oli, również genialnie umiejscowiona woda, postać, te błonki, które sugerują, że jest to jakaś postać z wody. No, wszystko on point. Praca od Adama i genialnie przedstawiona moc władania kryształami, jak mniemam. Plus doceniam za grafikę tutaj w tym rogu. Daria z mocą muzyki mi się niesamowicie podobało. Po raz kolejny, tak jak mówię, było blisko. Ale mam nadzieję, że prace zwycięskie was usatysfakcjonują na tyle, że zrozumiecie nasz wybór. Praca od Ignacego z małym tutaj blurem, nie zapomnij w montażu, Łukasz.
Ale chciałem docenić za wkład. Mało trochę supermocy, ale sam wkład piękny. Oliwia, jej postać, która włada, jak mniemam, smokami, istotami magicznymi i wszystkim, co jest związane z tą grafiką. Również chciałem docenić za wkład, bo naprawdę sporo napracowania. Tutaj praca od Piotra, moc natury ewidentnie pokazana. Wszędzie jest po prostu wasteland, wszystko spalone, wysuszone. Tu, gdzie jest nasz bohater, jest zieloniutko i jeszcze sugeruje nam to, że jest życie, chociażby ta wiewióreczka. Praca od Wiktorii, genialnie stworzony, lewitujący rycerz. Widziałem oryginalną klatkę i to, co się tutaj stało, to jest naprawdę dobre wykorzystanie tej pracy, dlatego chciałem docenić. Tutaj praca Jakuba dosłownie była o włosy również, żeby się wcisnąć do tych bardziej wyróżnionych prac, ale jak sami rozumiecie, jest jak jest. Pokazuję teraz ostatnią dziesiątkę, która niestety nie dostała się do nagród jeszcze, ale sami widzicie, było tyle prac, że nie sposób wszystko wam... Jakby to rzec, chciałbym pokazać wszystkie, ale ten materiał miałby półtorej godziny, tego bez zbędnego gadania pokazuję wam ostatnią dychę. Po tej dziesiątce pokazuję wam już całą dwudziestkę, która została wybrana przez całe jury, czyli creme de la creme, ci, którzy dostają nagrody i którzy są zwycięzcami. Lecimy! Praca od Aleksandra i pokazanie szalonego naukowca i piorunów. O tyle byłeś od wygrania. Te prace, które teraz pokazuję, doszły do takiego finalnego, zbiorowego głosowania, ponieważ każdy z jury miał swoje prace do wybrania. Wybieraliśmy kilkadziesiąt, potem żeśmy na tym rozmawiali, wykłócali się, rozmawiali i wybraliśmy dwudziestkę. Tak to wyglądało. Ta była niesamowicie blisko. Praca od Kamila, tak samo, niesamowicie blisko. Podoba mi się użycie pędzli, te włosy i to takie lśniące tutaj przejście do wody, żeby ten duch niesamowicie mi się kojarzy z wijem magii bądź z wijem many. Mana Wyrm to był chyba z World of Warcraft. Strasznie dobra praca, było blisko. Praca od Huberta, niby prosta, ale ciekawie przedstawiona moc władania jakby naturą, dziką zwierzyną. Strasznie mi się skojarzyło z jakimś demonem z legend słowiańskich, z czymś takim. Tu mamy od Magdaleny ewidentnie jakiegoś rycerza, formę wojownika, który włada, powiedzmy, że patronusami, ja to tak widzę, jakimiś astralnymi formami zwierząt. Również było blisko, szkoda, bo naprawdę dobrze wykonana praca, to już jest wow. Poziom po prostu... Pff. Praca od Anety. Nie wiem, czemu jest zduplikowana postać, czy tak było, czy tak miało być, ale sam koncept tego wykonania tych ringów, tych kul, prawdopodobnie jest to blender, jest to coś trzy D. Ja doceniłem światło i wykonanie tego i było również tych bardzo, bardzo, bardzo wyróżnionych. Ciekawy koncept na samą supermoc, serio. Od Leny mamy ciut prześmiewczego, szczególnie przez tego gołębia tutaj. Mam wrażenie takiego strażnika czasu. Piasek wysypujący się z tej klepsydry i z um, tych worków tylko dodaje takiego klimatu. Trochę też wygląda jak złoto, więc... Praca Filipa również mega wyróżnionych, szczególnie spodobał się jury kontrast, to jak pokazany jest światłocień i to jak jest pokazana walka. Mimo że troszeczkę mam wrażenie tutaj coś z perspektywą poszło nie tak, to sama praca prezentuje się naprawdę świetnie. Dobre użycie światła i całej kompozycji. Praca od Natalii również o włosek. Moim zdaniem świetnie przedstawiona supermoc. Gdybym mógł wybierać sam i dawać jakieś nagrody dodatkowe, to na pewno byłaby szansa, bo jest to zrobione po prostu świetnie. No jest ewidentnie pokazana supermoc ciemności. Od Joanny mamy ewidentnie moc jakiegoś wodnego przeciwnika tej zawodnika. Rekiny cudnie wykonane, wije tutaj oczywiście na naszej postaci. To są chyba węgorze? Czekaj, nie węgorze. Jak się nazywają te Piorunujące węgorze, co ja mam w głowie? Wiecie, o co mi chodzi w każdym razie. Praca od Jakuba, moc demonicznej muzyki, jakiś ewidentnie tutaj upadły anioł, Rockman, również było niesamowicie blisko. Doceniam wszystko, całą kompozycję tych diabełków. Wykonanie, które jest fajne, kreskówkowe, w moim stylu, w moim serduszku bardzo, bardzo, bardzo zakorzenione i nawet łapki, które wiadomo, dodają charakteru. I teraz słuchajcie, naprawdę creme de la creme, dwudziestka wygranych. Od razu gratuluję, daliście mega czadu. Postaram się powiedzieć troszeczkę o pracach, jeżeli poprzecinam, to z uwagi na to, żeby ten film nie był po prostu za długi. Mógłbym gadać godzinami o każdej z tych prac, które się teraz pojawią. Gratuluję zwycięzcom już teraz. Lecimy. Od dołu Filip! Genialna praca! Pokazany demon, ta ciemność, tu jest bardzo fajnie kontrastowo przedstawione to wszystko. Ewidentnie widać całą kompozycję, skrzydła, które okalają pracę, dłoń, która łapie wręcz za nogi tę postać i chce ją wciągnąć, bo nie ma co dużo gadać. Światło tutaj, które okala te palce, no wyobraźnia działa jak najbardziej przy tej kompozycji, przy tej pracy, przy tych takich kształtach, które są swobodnie umiejscowione na... Gratuluję. Pierwszy wygrany. Fenomenalna praca, serio, fenomenalna. Milena, prosty, delikatny, taki komiksowy, mam wrażenie, styl. Genialne wrażenie głębi, miasto z tyłu, rzeka, która się ciągnie, mamy pierwszy plan, drugi plan, trzeci plan. Fajną postać, która piorunami razi się tylko tam, gdzie ma te mechaniczne kończyny. Rozlany jest wręcz ten piorun, taki połączony z tą wodą, z tą rzeką, jakoby ona wręcz zamarzła, kurczę, od tego błysku. Jest tutaj pociągnięte jeszcze przez drzewa, przez gałęzie, to wszystko jest rozświetlone włącznie z napisem. Drugi zwycięzca, piękna sprawa. Rosalia. Potrzebowałem chwili, żeby zorientować się, na co patrzę, nie? A raczej spójrzcie na to w ten sposób. Tu są nogi, pyk, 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 pyk. Tu są ręce, ta postać stoi na rękach, jest to wspaniała, demoniczna jakaś wróżka. Od razu pierwsze skojarzenia Legion, em, łowcy demonów, jakieś splugawione wróżki, które tutaj latają, ta moc, ta głębia tego lasu, te skrzydła jeszcze na takim półcieniu dodane, no naprawdę dobra robota. Praca od Jakuba, mimo że stylistyka niesamowicie prosta, bo jest taki wektorek z lekkimi gradientami, to przedstawienie konceptu tej postaci, małe takie dodatki typu tutaj, jedna wielka walka, pyk, cały rok wpasowany w ten taki klimat, takiego trochę, kurczę, vintage style tych plakatów przez te kropeczki komiksowe, które są tutaj nadane jako tekstury. No sam alien, który tutaj jest, ekrany, to co się dzieje tutaj z tym skanerem, no ciekawa praca, rozbudowana, jury wybrało jak najbardziej. Tutaj mamy pracę od N, bo tak się podpisał bądź podpisała, podpisał jak nie mam. No kurde, co ja mam tutaj mówić? Fajnie kontrastowa praca zrobiona, jeżeli chodzi o postać i o te bestie. Postać się trochę bardziej odznacza niżeli bestia, ale umówmy się, był narzucony tej kadry, była narzucona poza, więc sam sobie wygląda genialnie. Bestie dodają tylko klimatu. To jest zrobione tak, że łeb mi urywa. Naprawdę, te kamienie, głazy, rośliny, przyłożenie uwagi do szczegółów, nawet to, że logo z tyłu jest spasowane jako powiedzmy rzeźba z kamieni, no kolejny zwycięzca, piękna robota. Praca od Natalii i jakiś rycerz mroczny, władający kosmosem, kosmicznym smokiem.
Tutaj pierwsze skojarzenia G G G, Path of Exile, oczywiście Shaper, czyli człowiek, który dosłownie tworzył światy i rozbudowywał je z kosmosu, z czarnych dziur. No, mamy wyrwy w kartce, które odsłaniają nam kosmos pod spodem, mamy gwiazdy, ja to wszystko widzę i to wszystko jest tutaj powiązane, zobaczcie, tutaj jest powiązanie przez ogon tego smoka, powiedzmy, że zionięciem tego ognia rozprzestrzenia kolejny świat. No genialna praca, może sobie dużo dopowiadam, ale jakościowo jest naprawdę świetnie. Kolejny zwycięzca, piękna robota. Praca od Aleksandry po raz kolejny umiejscowiona w klimatach kosmosu. Genialnie narysowana postać, nie wiem, jak to zostało wyjęte z tej pozy, ale widziałem oryginalną klatkę, jest jeden do jednego. Dobre wykorzystanie perspektywy, serio. Te gwiazdy, tutaj kosmos, cały, cały ten klimat tego, że to jest takie, a nie inne. Wonder Woman chyba miała ten taki bicz świecący, który zmuszał cię do mówienia prawdy. Od razu mi się z tym skojarzyło. Tutaj widzę tego morskiego ryboptaka, nawet nie wiem, co to jest, nie? Ale przykuwa uwagę, kolory bardzo kontrastowe, zostało również wybrane jako jeden ze zwycięzców. Ciekawa praca, ciekawa kompozycja. Tutaj mamy kolejną pracę od Antonii, albo od Antoniny, i była literówka. W każdym razie ta osoba wie. E, tu było opisane to jako tworzenie z wyobraźni, moc wyobraźni, moc tworzenia i tu widać ewidentnie wszystkie takie zagadnienia z tym związane. Jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo złożona i skomplikowana ta praca. Jest dużo elementów powiązanych, troszkę popkultury, widzimy tego creeperka. Ta kostka tutaj genialnie wykonana, również zostało wybrane przez jury jako po prostu ciekawa praca, ciekawe podejście do tematu i takie nieszablonowe wykorzystanie całej przestrzeni w jak najlepszy to jest, mam wrażenie, możliwy sposób. Praca od Amelii, czyli kolejny strażnik czasu, również przypadł do gustu całemu jury. Podobało się niesamowicie, ja również doceniam za wykonanie, za prostą kolorystykę, bo jest to w takim klimacie noir, czarno-biel po prostu, kalendarz, no ciekawa kompozycyjnie praca, ta postać też jest taka dosyć nietuzinkowa, interesująco przedstawiona, no, mi się niesamowicie podoba, jest proste, ale mam wrażenie, że w punkt. Dorota, tutaj naprawdę było uwzględnione przede wszystkim nie tyle sama moc, która jest no ewidentnie oparta na super cytrynowego gościa, który włada cytrynami, włada mocą lemoniady, jak mnie mam, no mocny pstryczek nos temperaturze, która naprawdę dawała się we znaki, ale tutaj przede wszystkim jury też doceniło bardzo, bardzo ładne wykonanie. To, że tutaj są rozmycia, no jest wieloplanowość, jest to bardzo, bardzo dobrze przekminione. Same te elementy, które są stworzone, są na naprawdę najwyższym poziomie. Jest to ewidentnie osoba, która miała na to pomysł, wiedziała doskonale, co chce przedstawić i przedstawiła to w najlepszej, możliwej do przyjęcia formie. Praca od Kasi, mój osobisty faworyt. Bedman ratuje zmęczonych i zestresowanych. <laughs> Zobaczcie, widzicie to? To jest gościu, totalnie niezmieniana postać, jest tylko dodany cień z tej postaci i nawet kolor tej postaci, zobaczcie, że się idealnie zgadza z kolorem tych poduszek. Można sobie to przekminić, że to jest jakby powiązane. On dosłownie strzela poduszkami w ludzi i ich usypia. To jest tak genialna praca, kompozycja postaci.
Genialne, naprawdę gratuluję pomysłu, świetnie zrobione. Tutaj praca od Zuzanny, ewidentnie moc natury przedstawiona do granic możliwości, mega napracowanie, wieloplanowość, dużo elementów, dużo postaci, dużo naćkanych rzeczy. Zobaczcie, że są nawet spiralki, mandalki, cuda, cuda, cuda i główna postać wiodąca tutaj. Gdyby była minimalnie mocniej odznaczona, pamiętam, że była rozmowa o tym, czy ona nie jest czasem za słabo odznaczona, ale finalnie i tak wybrana została jako zwycięzcę e, przez napracowanie, przez pomysł, przez wykonanie. Jest to prosty styl, ale zobaczcie, że każdy ma szansę na wygraną w konkursach realizowanych przez nas. Po prostu. Piękna robota. Kamila z pracą ewidentnie inspirowaną anime. No, nie było zakazu, więc nie mogę tego brać pod uwagę, ale cała ta struktura, która została tutaj stworzona i wieloplanowość, zobaczcie, tam się coś dzieje, tu się coś dzieje, zacieniowane to jest sam ten ruch, który został pięknie, brutalnie, ale pięknie zawarty w tym, również zasługuje na wygraną. I gra światłocieniem, no nie ma co gadać, tutaj pięknie oświetlone, tutaj również. Patryk, aż przybliżę. E, to ile tutaj jest szczegółów w tej pracy, ja nie mam słów. Naprawdę mój osobisty, przegenialny faworyt razem z panem Badmanem. Genialna robota, mógłbym gadać się godzinami o tej pracy, jest naprawdę, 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 naprawdę pięknie zrobiona. Napracowanie widać i się opłaciło, bo jesteś jednym ze zwycięzców. Zajebista robota. Praca od Jana, bardzo klimaty mm, tego dodatku do ligi, kiedy oczywiście Akali wychodziła w masce i były te neonowe rzeczy, e, neonowe smoki, ewidentnie te miecze tutaj wyglądają jak wyrenderowane w trzy D, mimo że są wszystkie namalowane. Całe te rzeczy tutaj, które na dole są, to są prawdopodobnie już rendery bądź jakieś elementy dodane i pocieniowane i wyjaskrawione światłem. Sam ten samuraj, który stoi tutaj na jednej ręce oczywiście z ostrzem, tu jest ostrze, cała ta zbroja, płachty również zostało docenione jako całościowo praca klimatycznie powiązana z, ewidentnie z Japonią, z Chinami, z tymi motywami tutaj. Genialna robota po raz kolejny. Dla kontrastu praca od Sary. Prosto wykonana, bo to są proste rysunki, ale wygrała, bo urzekła jury. Pomysł takiego siewcy śmierci, powiedzmy, te dłonie tutaj, które lewitują. Postać z tych kulek zmieniona na barwę czarną, żeby pasowała do klimatu oczywiście tego mroku tutaj. Te dusze, które lewitują, te proste elementy jak gałązki z czaszkami nawiązującymi do tej tutaj postaci. Genialnie kompozycyjnie, prosta, ale w punkt praca. Ostatnia trójka. Marcin ze swoją pracą i mocą władania słodkościami, a raczej tworzeniem całej krainy słodkości. No kurde, czy ja coś muszę mówić? Wykonanie perfekto. W ogóle sam klimat, wykorzystanie pozy, postać, pomysł na to wszystko, wykorzystanie całej przestrzeni, tutaj no wszystko jest w punkt. Dużo nie będę się rozwodził, kolorystyka urzekła i mnie wykonaniem i jury stwierdziło, że jest to dość nietuzinkowe i pięknie wykonane, więc również zwycięża. Praca od Martyny, genialnie, stylistycznie stworzona koncepcja postaci, te duchy, tutaj ewidentnie pachnie mi wręcz patronusem, który wychodzi z muzyki, ponieważ jest tutaj gitarka, jak widzimy. Są również słuchawki podpięte do mm, prawdopodobnie jakiegoś iPoda, myślę, że to jest jakaś M P cztery, już jak nie mam e, starej daty, widzowie pewnie zrozumieją. No genialna sprawa, genialna sprawa. Mi się bardzo podoba, prosto wykonane, ale jest tyle emocji, przez to, że ona jest też odwrócona jakby Plecami do tych wszystkich tutaj przywołań. Można się doszukiwać, praca świetna również wygrywa. Paula z przepięknym silhouettem, czyli po prostu zarysem sylwetki postaci na podstawie oczywiście wygenerowanej klatki i wykorzystaniem tła do granic, kurcze, możliwości. Pięknie zarysowany kosmos, głębia, gwiazdy, gwiazdozbiory, wszystkie elementy jak te ryby tutaj w tle. Ten wi, ten smok wręcz, wąż. Jest to dosłownie pierwsze skojarzenie to Aurelion Sol i jakby nie mam nic więcej do powiedzenia, wspaniała praca, wspaniałe kolory. Przepraszam, mój błąd. Ostatnia dwudziesta wygrana praca od Jakuba również wybrana została przez to, że ta toksyna jest genialnie przedstawiona, jest ona formą i dopełnieniem całej postaci, rozlaniem na podłodze i jest to dwudziesta i ostatnia osoba, która wygrywa. Słuchajcie, żeby nie przeciągać, to był konkurs Rock for Creators, którego byłem ambasadorem. Wszystkich prac niestety nie mogłem pokazać, ale naprawdę gwarantuję wam, że widziałem je wszystkie i przeglądaliśmy je wielokrotnie całym jury. E, wszystkim wyróżnionym gratuluję, zajebista robota, rozwijajcie się, było naprawdę blisko, a tutaj macie jeszcze raz dwudziestkę wygranych. Mam nadzieję, że zmieściłem was wszystkich na banerze, żeby wszyscy wiedzieli, kto wygrał. To jest dwudziestka wygranych. Dziękuję bardzo, widzimy się już niedługo, czy to w shortsie, czy to na live'ie, czy w formie odcinka. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, czyli moi naprawdę kreatywni widzowie. Dzięki za oglądanie, widzimy się już niedługo. Cześć.